Nic dziwnego, że skupia na sobie uwagę. Poprzedni występ był nie z tej ziemi. Transmisja już za chwilę. Weserstadion to arena dzisiejszych zmagań. Ciekawe, w jakiej dyspozycji są obie ekipy. Już niedługo przekonamy się. Zapraszam na mecz. Tu Tomasz Smokowski. Witam Państwa serdecznie w towarzystwie Jacka Laskowskiego. Razem z Państwem będziemy świadkami meczu w ramach niemieckiej Frauen Bundesligi. To, co już można powiedzieć, to to, że czeka nas prawdziwa uczta. Same delikatesy.
No, myślę, że czeka nas tu 90 minut dobrej piłki. Oby obydwie ekipy stanęły na wysokości zadania.
A tak prezentuje się wyjściowa jedenastka Werderu Brema.
Widzimy, że zagrają dziś w ustawieniu 4-4-2 w jego klasycznej wersji. Dużą rolę do odegrania będzie mieć środek pomocy, który jest sercem i motorem drużyny.
Widzimy teraz skład gości na to spotkanie.
Widzimy, że dzisiaj drużyna występuje w ustawieniu 4-5-1. Jest to ofensywna wersja tego ustawienia, więc zapowiada się otwarty mecz z ich strony.
I ruszyła pierwsza połowa. Choi. Wciąż prą naprzód. Z tej mąki może być chleb. Uwaga, powinna to wykorzystać. Uwaga, zagrożenie nie minęło. Widać od pierwszej minuty, że ten szkoleniowiec czuje się pewnie. Zna dobrze swojego Znalazła miejsce na strzał. Świetnie teraz interweniuje. Wybija piłkę daleko od bramki.
Hanna Nemeth. Wiedziała, kiedy zaatakować. Ma piłkę. Co teraz? Choi. A zatem strzela. I gol! Jak na razie pełna dominacja z ich strony. Zobaczymy, czy po tym pierwszym trafieniu ten mecz nam się otworzy.
No i teraz widzimy w powtórce, że chyba dopisało tutaj trochę szczęścia przy tej bramce. Niewiele brakowało, a piłka trafiłaby w poprzeczkę, ale koniec końców liczy się efekt końcowy. Widać, że stres chociaż na chwilę z niego uleciał. Obejmują prowadzenie i to daje jego drużynie wyraźne szanse na wygraną.
Wznawiamy więc grę po pierwszej bramce w tym spotkaniu. Ależ piłkę zagrała. I gol! Ależ teraz są na fali! Trafiają drugi raz w ciągu kilku chwil.
Spójrzmy raz jeszcze na tego gola, bo i też jest na co. Piłka wpadła do siatki tuż pod poprzeczką i wydaje się, że nie dało się tego obronić. Reakcja menedżera mówi sama za siebie. Plan zrealizowany z nawiązką, może sobie pogratulować.
2-0. Gramy dalej. Rena Wichman. Walka o piłkę twarda, ale zwycięska.
Dobrze sobie radzi pod naciskiem.
Rena Wichman. Zawodniczki Werderu tracą piłkę. To musi być bramka! Jeszcze jest groźnie. Gol! Trzeci gol w tym spotkaniu! Co za forma!
Ależ to było ładnie wymierzone, celne, prostopadłe podanie. Tak to się robi, szanowni państwo. Świetny strzał, ani chwili wahania. Czasem proste środki są najlepsze, a w takich sytuacjach liczy się wiara we własne możliwości.
Pierwsza połowa toczy się pod ich dyktando. To jest naprawdę totalna dominacja. Doskonały występ, bez wątpienia. Hanna Nemeth. Rena Wichmann. Dobre wejście, rywalki tracą piłkę. O, ma teraz autostradę do bramki. Nie do wiary! Kolejny gol! Prowadzą już różnicą 4 bramek.
W powtórce widzimy raz jeszcze to znakomite podanie, które otworzyło drogę do bramki. Niby prosta sytuacja, ale wykończyć też trzeba umieć. Tym razem udaje się to bez problemu i mamy skuteczne wykończenie piekielnym strzałem, po którym nie ma czego zbierać.
Gramy dalej, już 4-0. Arfaoui. I tylko jedna minuta doliczona do regulaminowego czasu. Gwizdek oznaczający koniec pierwszej połowy. Jak zaprezentują się piłkarki Werderu w drugiej części meczu? Fenomenalny występ w pierwszej połowie. Udało się zaprezentować świetnie. Oby tak dalej.
Szalała w ataku, robiła co do niej należy i może pochwalić się trzema bramkami. Prowadzą.
I znów gramy. Mecz był jak na razie jednostronny, ale w drugiej połowie może się to zmienić. Cała boczna strefa boiska jest wolna. Piłka posłana w kierunku dalszego słupka. No, robi się obiecująco. Ależ parada! Wyciąga się jak struna. Nie pozwala piłce wpaść do siatki. Próba wrzutki w szesnastkę. Piłka nadal w niebezpiecznej strefie. I po akcji, jak się okazuje.
Hanan Emet. Zawodniczki Werderu tracą piłkę. Zagranie za linię obrony. Niebezpiecznie. Oj, ta próba naprawdę mogła się podobać. Było blisko.
Trochę zaskakująca decyzja, bo z takiej odległości szanse powodzenia są niewielkie, ale warto próbować. Niewiele brakowało, a zakończyłoby się bramką.
Arfaoui. Hanan Emet. Rena Wichman. Zawodniczki Werderu tracą piłkę. Uwaga! Może strzelać! Jest! Znowu gol! Bramka za bramką. Drużyna przeciwna na deskach. A im się nie nudzi. Strzelają, strzelają kolejne gole.
Widzimy raz jeszcze tę sytuację. Świetnie udało się tam wcisnąć ją przy słupku, ale też można mieć zastrzeżenia do interwencji na bramce, bo nie był to strzał nie do obrony. Ktoś tu chyba przysnął.
To już 5-0. Gramy dalej. Mahmoud. Arfaoui. Uwaga, górą teraz podanie.
Arfawi. Ładnie teraz napędzają swoją grę. Doskonały odbiór w dobrym momencie. Teraz dobra okazja do wyprowadzenia kontry. Jest w idealnej sytuacji, jak to rozegra? Tak jest! Piłka ląduje w bramce!
Widać tutaj jak na dłoni, ile może dać skuteczna gra z kontrataku. Popatrzmy na ten strzał. Od razu było widać, że piłka wyląduje w bramce. Ręce same składają się do oklasku.
No już chyba cieszą się, że ten wyjątkowo jednostronny mecz zmierza ku końcowi. Mahmoud. Do końca regulaminowego czasu pozostało 5 minut. No to już chyba przyjezdnym nic nie może zaszkodzić. Wyraźnie dominują. Poproszę.
Ależ akcja, popatrzmy.
I co, mili państwo? To znowu jest bramka. Można stracić rachubę. Rozbijają rywala w pył. Rzadko się zdarza aż taka dominacja.
Powtórka dodatkowo eksponuje te fatalne błędy i to, że strona atakująca miała przewagę liczebną. Nie można zostawiać takich dziur w formacji defensywnej. Wystarczy kilka zagrań i piłka wędruje do siatki.
Czyli już wiemy. W związku z przestojami mecz potrwa 2 minuty dłużej. Sędzia kończy spotkanie. Drużyna przyjezdna wywalczyła 3 punkty na obcym terenie.
No, dziś w tym spotkaniu ligowym zespół zaprezentował się naprawdę wyśmienicie. Wygrywają wysoko i w pełni zasłużenie.